Teraz przejdźmy do pytań tak lub nie. Popatrzcie sobie w oczy, panowie. I pierwszy na strzał leci Bandura. Mam większe umiejętności od Alana.
Kurwa, w boksie? To jest ciężkie pytanie.
No to jestem lepszym bokserem od Alana.
Nie, no to jest ciężkie pytanie. Tak.
Mam mocniejszą psychikę od Alana.
Tak.
Alan nie jest zawodowcem. Obecnie jest przeciętnym freak fighterem.
Tak.
Bungee jest lepszy od chudych byków.
Tak.
Większą satysfakcję czuję z osiąganych wyników na YouTube niż na Twitchu.
Nie.
Jestem niedocenianym streamerem pod względem liczby widzów.
Nie.
YFL jest lepszy od xayoo Industries pod każdym względem.
Tak.
Okej.
O co chodzi?
<laughs> Nie. Stary był shot, puszczaliście shot z Cage'a, nie?
Dobra, nie mów, gadaj, dobra, ty
No.
I ktoś napisał: Alan nie ma głowy.
musiałeś ty.
On mówi do mnie, ty to teraz napisałeś? Ty to napisałeś? Ja mówię, czeku, to jest kurwa internet, to jest ze storku, nie?
Dobra, ty. Ale wiedziałem, że będzie się popało z tego.
Nie spodziewałem się takich wyświetleń na filmach Bungee.
No nie, nie spodziewałem się.
Wstydzę się filmu, na którym wyzywam się z maksymalnie.
Kurwa, no.
Okay. Szoty, które Wardęga puścił na Cage, były zbędne.
Nie.
Okej. I teraz dla Alana. Mam większe umiejętności od Bandury.
W boksie nie.
W boksie, w boksie.
W boksie nie, bo ja nie lubię boksu, bo ja już powiedziałem, to nie jest moja formuła, dla mnie ciężkość. Pierwszy raz to będzie moja pierwsza walka w boksie, ty jeszcze na małe rękawice.
Moja też, moja też.
Nienawidzę. Nienawidzę, nie lubię boksu, po prostu dla mnie to jest coś nowego i fajnie się będzie sprawdzić, tym bardziej z nim, nie?
Okej. Mam mocniejszą psychikę od Bandury.
Nie wiem.
Tak lub nie?
Tak, w klatce tak, w klatce będzie tak.
Okej. Przegrana z Mateuszem Murańskim była dla mnie najcięższą przegraną.
Tak.
Wiedziałem, że byłem z góry skazany na porażkę w walce z Denisem i jego tatą.
Tak.
Ferrari nie ma ze mną szans.
Czyli jak powiem tak, to czyli, że nie ma.
Tak.
Tak.
Od razu.
No nie, bo tak, bo ty, no bo jakby, no to było takie dziwne pytanie, bo i tak mogłem też powiedzieć nie, że nie ma ze mną szans, tak?
No nie, no tak, nie, śmieję się. No.
Tak.
Nie, no tak, tak.
No takie, no do czego się cieszysz, ty?
No.
Ty aż się odstawisz.
Od razu proszę o telefon do Ferrariego z reżyserkę.
Ojej.
W wypadku przegranej z Bandurą zawijam się z frików.
Nie.
Okej. Wolę ksywkę Alanik niż Braveheart.
Znaczy to...
Stary, jak mówisz Braveheart za każdym razem, mi się chce kurwa śmiać, nie?
Nie, no bo to mnie też śmieszy, bo to mówię, dzwoni do mnie, wiesz, Kasia, jaką ksywę? Ja mówię, i Filip też do mnie dzwoni, jaką ksywę bierzemy? Ty może coś innego, teraz cały czas Alanik, wiesz, kurde, 30 skończyłem, może coś innego, bardziej poważniejszego, ale to nie udało się.
I wybrałeś Braveheart.
Nie,
<laughs>
no.
Ja wiem.
To z jajem, wiesz, coś śmiesznego, coś wiesz, coś też ludzie też, coś też dla ludzi, więc to będzie pierwszy i ostatni raz.
Z jajem.
Mój...
Śmiesznie przyjęło się przynajmniej.
No, Braveheart, uwielbiam tę ksywę.
Ja w chuj lubię, stary, przejebane, no.
To jest przechuj ksywa to jest. Braveheart. Mój rekord nie odzwierciedla moich umiejętności.
Tak.
Denis Załęcki nie jest taki dobry, na jakiego go piszą.
Ej, ty pisz moje czy twoje?
Tak.
To ja piszę to. Okej.
Piszę.
Mamy Ferrariego na linii.
Oj.
Halo, halo.
Halo, no siema.
Siema, siema, Amadeusz. Słuchaj, mamy tutaj Bravehearta.